Akademia Młodych Orłów w Katowicach to nowatorski projekt wzorcowej Akademii Piłkarskiej dla dzieci i młodzieży w wieku od sześciu do jedenastu lat Polskiego Związku Piłki Nożnej przy współpracy ze Śląskim Związkiem Piłki Nożnej oraz Miastem Katowice i Akademią Wychowania Fizycznego imienia Jerzego Kukuczki w Katowicach.
Mamy organizacyjnie duże pole do, do popisu tutaj, bo mamy prawie trzystu chłopaków w tej chwili. E, dzisiaj mamy pięć testów, cztery testy tutaj są, tak jak widać za nami, są to testy z piłką i bez piłki, oceniające głównie tutaj zdolności szybkościowe, mówię o teście bez piłki i testy tutaj stricte takiej sprawności specjalnej właśnie z piłką, gdzie oceniamy sposób panowania nad piłką, elementy właśnie techniczne, no i na końcu oczywiście grę.
Nabór do Akademii Młodych Orłów został przeprowadzony dwudziestego dziewiątego listopada w ramach Dnia Talentu w wielofunkcyjnej hali sportowej A W F-u.
Mamy tak naprawdę cztery testy. Jeden test sprawności ogólnej, który polega na biegu, na biegu slalomem, bez piłki. Drugi taki sam test z prowadzeniem piłki, czyli typowo test piłkarski, oraz dwa testy. Pierwszy zmiany kierunku biegu z piłką oraz drugi żonglerka. Cztery testy. No i jednym z głównych kryterium selekcyjnych jest oczywiście gra, no bo gra najbardziej determinuje te, te nasze umiejętności, podejmowanie decyzji, sposób zachowania się w obronie, w ataku. I my gdzieś nawet u tych młodszych dzieci już przynajmniej w minimalnym zakresie te, te zdolności próbujemy oceniać.
Jak się okazało, testy nie sprawiały większych problemów młodym piłkarzom.
To są łatwe ćwiczenia. To są łatwe ćwiczenia.
Autorski program szkolenia w Akademii Młodych Orłów opracowany został przez Departament Szkolenia i Komisję Techniczną P Z P N. Akademia daje możliwość otrzymania nieodpłatnego szkolenia piłkarskiego na najwyższym poziomie pod okiem wykwalifikowanych trenerów, zarówno dla chłopców, jak i dziewczynek z województwa śląskiego.
Jest to bezpłatna akademia, gdzie zajęcia będą odbywać się dwa razy w tygodniu. Są to zajęcia, tak jak powiedziałem wcześniej, bezpłatne. Dodatkowo firma Nike, partner techniczny, zapewnił tutaj sprzęt. No i dzieci mogą trenować w klubie i tutaj w Akademii Młodych Orłów. Czyli tak naprawdę to są takie treningi dodatkowe, takie korepetycje piłkarskie, które w żaden sposób nie kolidują z klubem.
Na kim wzorują się miłośnicy piłki nożnej?
Ja nad Bale'em. Ja, no, ja Messi.
Ja na, ja
Messi, Bale. No Bale. Bale. Neymar.
Wyniki rekrutacji zostaną ogłoszone publicznie na stronie w w w kropka s l z p n kropka katowice kropka p l.